Ci chcę, tam i z powrotem z rana się wprost do nieba, do nieba.
Wszyscy razem!
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, to lecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.
Wszyscy klaszczą!
Ledwo mnie znasz, tyle już masz planów, jakbyś wieki mnie znał. Siedzimy tu, godziny pół, zahaczyłeś prawie o ślub. Wybacz chłopcze, gdy się tak uśmiecham. Dziewczyny, zróbcie jakiś hałas! Wybacz proszę, lecz nie na to czekam. Wszystkie dłonie w górę, w górę, w górę! Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z rana się wprost do nieba.
Gdzie? Jeszcze głośniej!
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, to lecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba. Co?
Co? Dziewczyny piszą!
Zapalasz się, słyszę twój szept, trochę stara i świat nie znasz. Powiedzmy tak, za osiem lat, a rozblokuj mały kwiat. Nie mam głowy, jak ty to uzbierasz. Faceci, zróbcie jakiś hałas! Wszystko hurtem możesz dać mi teraz. Wszystkie łapki klaszczą, klaszczą, klaszczą! Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z rana się wprost do nieba.
Gdzie? Jeszcze głośniej!
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, to lecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba.
Co?
Nie.
Wszyscy klaszczą! Ja mam siłę, ja mam moc, ja wytrzymam! Jak się bawi, tak się bawi! Jak się bawi, tak się bawi! Zróbcie jakiś hałas!
Ja mam siłę, ja mam moc, ja wytrzymam? Dajesz, dajesz, nie! Super! Okej, kochani. W takim razie wszyscy razem z nami. Trzy, dwa, jeden, hej! Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z rana się wprost do nieba.
Gdzie?
Jeszcze raz!
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, to leci raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba. Okej, okej, kochani, w takim razie może na zachętę. Mamy płytki, chcecie? Ale nie przechodzimy.
Wszystkie rączki wyżej, kochani, rączki do góry, jeszcze wyżej!
Nie przechodzimy, bo nas tutaj straż zdejmie ze sceny. Okej, kochani, podzielimy was w takim razie na dwie części. Strona prawa do namiotu i strona lewa, dobrze? Spróbujemy. Strona prawa! Zróbcie jakiś hałas! Słabo. A lewa? Pięknie, dobrze.